Gdybym zadał Ci pytanie, o co poprosisz, jeśli wiesz, że to na pewno otrzymasz, to jaka byłaby Twoja odpowiedź? Ja podejrzewam, że wielu z nas w pierwszym odruchu powiedziałoby zdrowie. No, nawet powtarzamy, zdrowie jest najważniejsze. Chciałbym doświadczyć zdrowia, mieć spokojną przyszłość, starość przed sobą. A może chciałbym, żeby mnie Pan Bóg już z czegoś wyleczył. A może nie potrafię patrzeć na cierpienie moich bliskich i pragnę zdrowia dla nich. Tak, no, na pewno warto poprosić o zdrowie. Ktoś samotny pewnie powiedziałbym, bardzo chciałbym, żeby Pan Bóg postawił kogoś obok mnie, kto przejdzie ze mną przez tę resztę życia. Taką osobę, której będę mógł się w pełni powierzyć i której będę mógł się w pełni oddać. Żeby już się skończył ten czas dręki i samotności. Może jakieś małżeństwo powiedziałoby, no, my bardzo prosimy o dziecko. I tyle prób i starań i cały czas nic. Jakbyśmy mogli tak w końcu doświadczyć tego owocu naszej miłości. To jest nasze największe pragnienie, tego chcemy. Może starsze małżeństwo powiedziało, a żeby się wyprostowały wszystkie te kwestie niejasne, żeby wróciło to, co było kiedyś. Ktoś może poprosiłby o pieniądze, ktoś o awans zawodowy. A ty? Ty o co byś poprosił? Chociaż brzmi to jak historia o złotej rybce, tylko zamiast trzech życzeń jest jedno, to nawet nie wiecie, jak bardzo realna jest ta historia. W pewną letnią noc w 1216 roku obudzony święty Franciszek z Asyżu pobiegł do kaplicy i tam zobaczył Jezusa, Maryję i całe rzesze aniołów wokół nich. I to właśnie tam usłyszał to pytanie: o co prosisz? Na pewno ci się spełni. Wiecie, co on odpowiedział? Proszę o łaskę odpustu dla wszystkich, którzy nawiedzą tą moją kapliczkę, Porcjunkulę. Popatrzcie, jak on miał ustawioną perspektywę, hierarchię wartości. Dostrzega, że jest coś ponad. Dostrzega konieczność zbawienia i pragnie zbawienia dla jak najszerszych rzesz.
Mamy taką perspektywę? A może czasami przez te nasze drobne, trudne sytuacje życiowe ona nam zupełnie umyka. No, zupełnie o niej nie pamiętamy. Trochę tak jak na olimpiadzie. No, akurat trwa, no. Kiedy popatrzysz na sportowca, który codziennie rano wstaje, żeby ćwiczyć, prowadzi strasznie trudne treningi, wykańczające, doświadcza bólu, kosztuje go to tyle energii, nieraz i pieniędzy. Patrząc na to, to no po co? Przecież to jest bez sensu. Ale doskonale wiesz, że kiedy zdobywa złoty medal, to nikt mu nie powie, że to było bez sensu. Że wszystkie trudy, wyrzeczenia. Nie. Było warto. Kiedy Jezus usłyszał prośbę Franciszka, powiedział: Franciszku, o wielkie rzeczy prosisz, ale będą ci dane jeszcze większe. A teraz idź do papieża i niech on potwierdzi ten odpust. Dlaczego Pan Jezus posyła Franciszka do papieża? No to nie mógł już wszystkich formalności z nim załatwić. Po co mu jeszcze potwierdzenie? Jest tu ukryta pewna niezwykła prawda. Bóg, który jest obecny w swoim Kościele, Bóg, który działa przez swój Kościół, Bóg, który działa przez człowieka. Jezus, który mówi, idź teraz do papieża, on będzie ogłaszać. Słuchajcie, w średniowieczu to można znaleźć różne historie papieży. Nie? Co prawda Honoriusz III miał całkiem, całkiem dobry życiorys, ale nie zawsze tak było. A Bóg mówi, a ja się chcę nim posłużyć, ja chcę działać w moim kościele. Po co ci Kościół? Pewnie trochę, żeby na niego narzekać. Ja to rozumiem. Tylko to jest miejsce spotkania z Bogiem. Miejsce, w którym On chce działać, chce cię wyciągać z twoich grzechów. Chce ci te grzechy przebaczać, dawać nowe szanse. Patrzysz na to w takiej perspektywie przez ręce i słowa człowieka. I uwaga, kiedy mówię, że Bóg działa i chce działać w swoim Kościele przez ludzi, to nie mam tylko i wyłącznie na myśli o tutaj tej części prezbiterium, nie? Tej części Kościoła, ja tu z ojcem Filipem. Nie? Nie. Mówię o całym Kościele. Mówię też o tobie. Za każdym razem, Kiedy dajesz potrzebującemu, kiedy twoje ręce czynią dobro, Bóg przez ciebie działa. Za każdym razem, kiedy w twoich oczach jest miłość, dobro, łagodność, Bóg przez ciebie działa. Za każdym razem, kiedy w twoich słowach są słowa pokrzepiające, budujące, Bóg przez ciebie działa. Bóg działa przez ludzi. Bóg działa w swoim Kościele. Kiedy papież usłyszał o widzeniu i o kwestii odpustu, jego pierwszym pytaniem było: Franciszku, a na ile lat? Franciszek się nie patyczkował. Mówi: ja nie proszę o lata, ja proszę o duszę. Żeby zrozumieć, dlaczego papież miał takie dubium, musimy sobie uświadomić, jak ciężko w XIII wieku było o uzyskanie odpustu. Dziś relatywnie jest to dużo, dużo prostsze. No bo co należy zrobić? Być w stanie łaski uświęcającej. Najlepiej jakby być po spowiedzi, ale nie musi być ta spowiedź akurat dzisiaj. Jeżeli czujesz, że od ostatniej spowiedzi trwasz w stanie łaski, nie nazbieraliśmy grzechów, to masz predyspozycję do otrzymania odpustu. Następnie przyjąć Komunię Świętą i pomodlić się w intencjach papieża. To daje ci predyspozycję do otrzymania odpustu. I teraz musisz spełnić jeden z całkiem sporej ilości warunków. Ale te warunki to nie są jakoś wyjątkowo ekstremalne. Na przykład pół godziny adoracji. Przy spełnieniu tego wszystkiego masz odpust zupełny, który możesz ofiarować za siebie albo za kogoś zmarłego. Ba, pół godziny pobożnego czytania Słowa Bożego. Uczestnictwo w drodze krzyżowej, w gorzkich żalach. Jest jeszcze cała masa możliwości otrzymania odpustów przypisywanych do konkretnych dni i okresów liturgicznych. No jakby chociażby dzisiaj. Ale w średniowieczu, w XIII wieku, odpust można było zyskać przez pielgrzymkę do Ziemi Świętej.
Pielgrzymkę, która się wiązała ze sporymi kosztami. Odpustu nie można sobie kupić, ale żeby taką pielgrzymkę zorganizować, która wymagała wiele czasu i która wymagała bardzo, bardzo wiele energii. Jak tutaj jesteśmy, stać nas wszystkich teraz na pielgrzymkę do Ziemi Świętej? Mamy tyle siły, żeby dojść do Jerozolimy? Mamy tyle czasu, żeby, nie wiem ile by nam zeszło tam, ile miesięcy, nie? Żeby zostawić wszystko, pola, trzody, zostawiamy ten, nie? Idę teraz do Jerozolimy. Tylko rycerze bogato urodzeni, szlachcice mogli sobie na coś takiego pozwolić. Ale zwykli ludzie? W czasie takiej pielgrzymki, takiej drogi, tego zmagania się, coś się w człowieku dzieje. To wszystko razem zaczyna na niego wpływać, otwiera go na łaskę odpustu. No i tutaj problem. To co otwiera na łaskę odpustu? Jaki znój, trud otwiera na łaskę odpustu tych, którzy mieli przyjść do Porcjunkuli? A co nas otwiera na tą łaskę odpustu? Ja podejrzewam, że w większości nie mieliśmy długich i trudnych przepraw, żeby tutaj się dostać. I Franciszek ma niesamowitą intuicję. Mówi, tak, tutaj do mojej kapliczki Porcjunkuli przyjdą ci, którzy są ubodzy, którzy są prości, którzy doświadczają wielu życiowych trudności, którzy muszą nosić strasznie wiele krzyży, których życie bardzo doświadcza, którzy w tym życiu muszą znosić i znój, i zmaganie. I właśnie to, właśnie ten znój i zmaganie codzienne otwiera ich na łaskę odpustu. To jest ta pokuta, którą czynią każdego dnia. Franciszek tutaj ma niesamowitą intuicję. Problem w tym, że kiedy patrzymy na nasze krzyże, które lepiej lub gorzej dźwigamy każdego dnia, to to jest taka przestrzeń, która bardzo często jest dla nas zaprzeczeniem łaski, nie? Na którą patrzymy, że to jest akurat takie miejsce, gdzie Pan Bóg o mnie totalnie zapomniał, gdzie mnie nie wysłuchał, a może go w ogóle przez to nie ma. Przestrzeń, która może nas otwierać na łaskę. Jeżeli źle zostanie przeżyta, to będzie nas za nią zamykać, czynić nas będzie buntownikami przeciw Bogiem.
Ale jeżeli popatrzysz w dobrej perspektywie, jeżeli popatrzysz w perspektywie wieczności, jeżeli popatrzysz w perspektywie tego, co będzie później i na zawsze, to uwierz mi, nigdy nie powie, że nie było warto.